You want style? You found her.
Dzień dobry, duszki. Przed wami Samira, Róża Pustyni. Na ekranie wyświetla się build oraz runy, z którymi gramy, a to jest kolejny odcinek z serii od A do Z.
Ta.
Od A do Z.
Ej, ej.
Od A do Z. Aktualna dywizja to Szmaragd dwa i dwa diamenciki. Przechodzimy do rozgrywki. Let's go, baby. Let's go. No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Malphite, Kindred, Kennen, Samira oraz Serafin w naszej drużynie, Sion, Evelynn, Lucian, Jinx oraz Nautilus w drużynie przeciwnej. Śliczny skin Samira z psychooperacji, ponieważ miałem jednego trial carda, więc czemu by go nie użyć? Przechodzimy do rozgrywki. Let's go, baby. Let's go. Lecimy dalej w duecie. Na początku poproszę Cię, żebyś zostawił lub zostawiła łapę w górę. Dobijmy tutaj pięćdziesiąt łap w górę dla Samirki, a ja już śpieszę z wyjaśnieniem postaci. Pasywnie Samira zyskuje po atakowaniu przeciwnika umiejętnościami lub bazowymi atakami na przemian e, literki od E do S. I spróbujmy ją załatwić. Boom, mamy pierwszą krew, zajebiście. Jest tutaj Nautilus, go też spróbujmy załatwić. Czemu by nie? Od... Od... E, czekaj. E, obijmy go. Dobra, i wracajmy do farmy. Od E do S. I jeżeli Samira uzbiera S-kę, to może użyć ultimate'a. Tutaj akurat takie jest działanie Samirki, że ona nie może bazowo używać ultimate'a dopiero po uzbieraniu rangi S na swojej pasywce. Dodatkowo, pasywnie Samira zadaje zwiększone obrażenia. Poczekaj, bo teraz to Jinx obiliśmy dosyć mocno. Mamy S, ale teraz nie mamy ulta, żeby użyć. Pytanie, czy uda się przeżyć? Udało się przeżyć, dobrze. Dodatkowo umiejętności pasywki, umie, umiejętności pasywki mówię, umiejętności Samirki i bazowe ataki zadają dodatkowe obrażenia oraz jeżeli przeciwnik jest unieruchomiony, to Samira doskakuje do przeciwnika, a jeżeli przeciwnik jest podrzucony, to Samira utrzymuje go chwilę dłużej w powietrzu z bazowego ataku. Wycofajmy się teraz zregenerować H P i zaraz omówimy dalsze umiejętności, między innymi pierwszą. A pierwsza umiejętność działa w taki sposób, że Samira wystrzeliwuje przed siebie pocisk, który zadaje obrażenia. Jeżeli przeciwnicy są blisko, w bliskiej odległości od Samiry, to jak widzisz, jest taki jeszcze półtrójkąt, nie wiem jak to nazwać, taki półowalny kształt i wtedy jeżeli przeciwnicy są w takiej odległości od Samirki, to Samira Oj, teraz możemy ją zabić. Teraz możemy ją zabić. Pięknie. I Nautilus jest chyba awkiem. Mamy kille, zajebiście. Jeżeli przeciwnicy lub miniony są w bliskiej odległości od Samirki, to tnie mieczem, atakując wszystkich przeciwników w tym półokręgu, że tak to nazwijmy. Drugą umiejętnością Samira otacza się ostrzami na pewien okres czasu, zadając obrażenia, ale co ważniejsze, wszystkie ataki, które lecą w stronę Samiry, między innymi ult od Jinx czy jakikolwiek atak od Jinx, jest niwelowany, tak jakby znika, jeżeli wpada w ten okrąg. Trzecią umiejętnością Samira doskakuje do przeciwnika, zaatakując go i zostawiając za sobą ślad. Trzecią umiejętność, co ciekawe, można połączyć z pierwszą umiejętnością, ale o tym za chwilę. Więc trzecią umiejętnością Samira doskakuje do przeciwnika, zadając mu obrażenia, a ultem, jeżeli Samirka uzbiera rangę S na swojej pasywce, to wystrzeliwuje przez pewien okres, co pół sekundy bodajże. Nawet nie widać co ile, chyba. W każdym razie Samira strzela wokół siebie pociski, zadając obrażenia każdemu przeciwnikowi w okręgu. I jest to potężna umiejętność do niszczenia przeciwników. Minus ulta jest taki, że no posiada e, tą zależność, że można go odpalić dopiero jeżeli mamy naładowaną rangę S na pasywce. Ult ma bardzo krótki cooldown. Ult ma zaledwie osiem sekund cooldownu, więc jeżeli będziemy zbierać pasywki, oczywiście możemy tego ulta używać bardzo często i to jest naprawdę świetne. Postaram się obijać, jest tutaj Nautilus na szczęście z pudłową, no i między innymi właśnie hook Nautilusa również zostałby z, z tego co się nie mylę, zniwelowany przez naszą drugą umiejętność, więc bardzo ważne jest używanie drugiej umiejętności w odpowiedni sposób. No i Samira tak naprawdę zyskuje z czasem. Samira bardzo mocno zyskuje z czasem, ponieważ papierowe postacie jest bardzo szybko w stanie niszczyć po prostu. Niestety nie byliśmy w stanie zniwelować ulta od Nautilusa. Mimo wszystko udało się przeżyć. Mamy ogromną przewagę nad przeciwnikami i to jest spoko. I ultimate. Lecimy za nimi, lecimy. Uda się zabić? Udało się zabić, zajebiście. Uda się przeżyć jeszcze. Pięknie, bardzo fajnie, że tutaj Serafin za nami podbiegła, dzięki czemu żyjemy. Oczywiście, mamy jeszcze drugą umiejętność, w razie gdybyśmy... Ale nie pod wieżą w ten sposób. <laughs> Niestety, ale tutaj oberwałem od wieży sto pięćdziesiąt obrażeń. Wskoczyłem za, za głęboko. That what she, she said. That what she said. I umarłem przez atak od wieży. Niestety druga umiejętność nie blokuje ataków od wieży. Zmieniłem ward na pink warda, ponieważ bardzo, nie wiem, jakoś tak ostatnio polubiłem te pink wardy.
Preferuję je niż zwykłe wardy, ponieważ odkrywają zwykłe wardy i stoją w nieskończoność. Więc bardzo fajne to jest. No i Samira jest taką postacią, na dobrą sprawę, którą przyrównałbym do Katariny, tylko w wersji A D Carry. Bo Katarina również jest potężną postacią. No proszę, Samirka tutaj jest, w sensie Ewelinka. Tutaj by się przydała Kindred w takim wypadku. Okay, atakujmy ich, atakujmy ich. Za chwilę będziemy mieli... Dobra, wbijamy się w nich. Mamy Eskę. Pięknie. Co ciekawe... Poczekaj, lecimy, lecimy, lecimy. Co ciekawe... Kurde, no gonimy gościa. Możemy go złapać? Niestety, ale nie złapiemy go. <laughs> Pojawił się Sion, a zabrakło naszych sojuszników. Na szczęście Lucian i tak umarł. Co ciekawe, ulta możemy używać, kiedy używamy również trzeciej umiejętności, ale o tym za chwilkę, więc szybkie cięcie. Okej, wracamy na aleję w duecie. Co ciekawe, udało nam się zdobyć smoka. Kiedy byłem przekonany, że to przeciwnicy zrobili smoka, okazało się, że to nam udało się jakoś zdobyć smoka i to jest naprawdę interesujące. Dobrze, teraz jeszcze omówmy trzecią umiejętność, tak dopowiedzmy do niej, ponieważ trzecia umiejętność ma ciekawą zależność, gdyż jeżeli używamy ultimate'a, to możemy doskoczyć do przeciwnika z trzeciej umiejętności, nie przerywając naszego ultimate'a. Możemy poruszać się, kiedy używamy ultimate'a. A co ciekawe, jeżeli użyjemy trzeciej i pierwszej umiejętności w połączeniu, to kiedy Samira doskakuje do przeciwnika i użyjemy pierwszej umiejętności, to Samira zostawia za sobą ślad pocisków, atakując przeciwnika. Dobrze, wydaje mi się, że nie chcemy tutaj oberwać od Nautilusa, bo jeżeli oberwiemy od Nautilusa, to może być nieciekawie. Chcemy wspomóc Kennenowi, Kennena tutaj na, na, na dżungli, zabrać tego potworka. Świetnie. No i raczej z Kennen tutaj nas nie będzie w stanie wspomóc, ale możemy trzymać przeciwnika pod wieżą. Pingward ma jeszcze tą ciekawą zależność, ponieważ odkrywa Evelynn, która już tutaj idzie między innymi, jak widać. Idzie sobie tutaj, idzie tutaj również Lucian. Jest double kill, pięknie. I gonimy kolejnych, co? Uda się ją złapać? Nie uda się jej złapać. I jeszcze umrzemy. Co za gałgan ze mnie. To jest najgorsze gałgaństwo w tej grze. To już nawet nie, że Jinx uciekła pięknie, to ja po prostu zgałganiłem strasznie, bo byłem w stanie ją zabić, byłem w stanie przeżyć, a jednak wybrałem... Wybrałem życie Jinx nad swoje. Rozumiecie to? <laughs> Dobrze, wracamy na naszą dolną aleję. Serafin tam dzielnie próbuje przeżyć. Na szczęście nie trafił jej Nautilus, to jest świetna informacja. No i to oznacza, że jesteśmy w stanie, wydaje mi się, że tutaj Wydaje mi się, że jesteśmy tutaj w stanie coś podziałać. Ona się za mocno wysunęła, niestety, i na szczęście... Nie, zostałem pod wieżą złapany. Ale na szczęście udało się przeżyć. Widzieliśmy, że gdzieś tutaj mignęła Evelynn, więc to warto mieć na uwadze i być może dobrze będzie się wycofać z tej dolnej alei, skoro jest tutaj Evelynn. Tak, wydaje mi się, że możemy się wycofać, ponieważ mamy możliwość kupienia krwiopijcy i to jest naprawdę spoko. Za czterdzieści sekund wstaje smok i pytanie, czy my chcemy tego smoka tak naprawdę robić? Wydaje mi się, że będziemy chcieli go robić i wydaje mi się nawet, że możemy go zrobić bez pomocy Kindred. Ponieważ Kindred prawdopodobnie pójdzie na górną aleję. Oj, Serafin jest w niebezpieczeństwie, na szczęście Serafin zdąży się wycofać. Spuszujmy mida, aby tutaj mieć więcej czasu po prostu na zrobienie, na, na zrobienie smoka. Ja maksuję drugą umiejętność jako trzecią, w sensie trzecią umiejętność jako drugą, w ten sposób to miało brzmieć. Jinx jest na bocie, udajmy się tam. Wiemy, że tutaj nie mają warda. Jeżeli Jinx tutaj się dalej pojawi, a nie ma już Jinx, wycofała się gdzieś. Gdzie jest Evelynn? To bym chciał bardzo mocno się tego dowiedzieć. Wiemy, że nie ma jej na blue buffie, więc weźmy tego blue buffa. Fajnie by było, gdyby Kindred się tutaj pojawiła, bo z Kindred bylibyśmy w stanie wziąć drugiego smoka. Pięknie, załatwiliśmy Jinx, nie była w stanie nic zrobić. Wciąż nie wiem niestety, gdzie jest Evelynn. Nie wiem, dlaczego on mnie zultował. To może mi sugerować, że gdzieś tutaj w pobliżu jest Evelynn, ale dobrze będzie zrobić smoka. Dobrze będzie zrobić smoka. Mam nadzieję, że Evelynn go już nie robi. Nie robi go, ale jest tutaj Kindred. Kindred, fajnie by było, gdyby, gdybyś mordeczko ze mną zabrała tego smoczka. Dobrze? Ja zaraz obwarduję tam Pinkwardem, chociaż nie będzie potrzeby. Pięknie, mamy bardzo szybko zabranego smoka. Kindred jest nową postacią w grze. To jest taka ciekawostka jeszcze, pewnie już wiecie. Jest tutaj Evelynn. Nautilus wszystkie umiejętności podłuje. My byśmy chcieli udać się na górną aleję, ponieważ, ponieważ jest tam dwójka przeciwników i całkiem nieźle sobie radzą, niestety, ale z naszym Malphitem. Natomiast idziemy tam teraz wspomóc. Nie wiem, dlaczego Lucian jest na górnej alei. To jest swoją drogą bardzo ciekawe. Okej, pięknie udało się go zabić, a teraz dajemy w długą. Idealnie, udało się odbić tutaj górną aleję. No i wydaje mi się, że teraz będziemy próbować puszować dalej górną aleję, ponieważ przeciwnicy są na bocie. Evelynn raczej nie będzie w stanie nas sama zabić, a dobrze będzie odpuszować górną aleję, spuszować nawet, a później wrócić się kupić Infinity Edge, który zapewni nam większe obrażenia, więcej krytów i generalnie całkiem nieźle się sprawdzi. Więc jak najszybciej weźmy tą wieżę, przyda się ją zabrać.
Proszę bardzo, wieża zabrana. Weźmy farmę z górnej alei. Proszę bardzo, farma zabrana. Weźmy również, nie ma tutaj niestety. Za chwilę będzie red buff. Pytanie, czy chcemy go zabrać, czy chcemy bardziej puszować. Wydaje mi się, że chcemy spróbować puszować dalej troszeczkę. Przeciwnicy są na dole, więc jak najbardziej możemy tutaj górną aleję spuszować. Mam nadzieję, że nikt nam tutaj nie wpadnie nas zabić. Evelynn może, ale nie będzie w stanie raczej. Pięknie, mamy drugą wieżę zabraną. I fajnie by było, gdyby Kindred tutaj przyszła, bo Kindred nie dość, że złapie staka, by złapała staka, to jeszcze mielibyśmy double red buffa, natomiast Kindred jest za daleko, więc nie będziemy tutaj nie wiadomo ile na niej, na nią czekać. Zbierzmy farmy z dżungli przeciwników, wycofajmy się, pomimo tego, że mamy pełne H P, mamy również cztery tysiące osiemset golda. Jest to bardzo dużo, dlatego wycofujemy się, ostrze, ostatni szept, długi miecz. No i możemy wrócić na mida, na którym dzieją się walki. Oczywiście lecimy tam, jesteśmy w stanie pozabijać przeciwników, dosłownie, jako Samira. E, natomiast dobrze by było, gdyby nasza drużyna się wycofała troszeczkę. Oj, mamy ulta, co prawda, ale jest triple kill. Czy ktoś nam ukradł triple killa? Pokonany przez Kennena. Kennen, gałganie, ukradłeś nam triple killa, ale jak widzicie, no Samira jest potężną postacią, która naprawdę potrafi namieszać. Nie wiadomo, gdzie są przeciwnicy. Evelynn nie ma tutaj. Dosłownie Evelynn nie ma tutaj, to jest niesamowite. I jeszcze ciekawostka. Z naszej trzeciej umiejętności możemy doskoczyć również do wieży, zauważyłem, więc to jest też istotne. Ciekawe, czy możemy do Nexusa doskoczyć. Nie wiem. I tego się niestety, ale nie dowiemy, bo prawdopodobnie gierkę skończymy. No i niestety, ale jeżeli wbija się w nas przeciwnik <laughs> i jesteśmy wystawieni na ataki przeciwników, nie jesteśmy w stanie się ruszyć, to ciężko przeżyć. No natomiast chciałbym oddać to Serafin. Nie, Serafin raczej tutaj nie zdąży dojść, ale chciałbym obstawić w razie czego Barona. Na Baronie, Sera-, Serafin mówię, Kindred posiada staka, więc dobrze będzie to zabrać, plus no, otrzymamy wzmocnienie z tego Barona, a jesteśmy tutaj w czwórkę, więc jak najbardziej możemy to zabrać i nikt nam nie powinien być w stanie tutaj przeszkodzić. Udało mi się zabić to, co ciekawe. Udało się zabić przeciwnika, pięknie. Ultujemy, zajebiście. Niszczymy go. Nie ma pasywki, mordo. Gonimy dalej? Gonimy. Co tutaj? Szalona Jinx, seryjny zabójca, pięknie. No i nie gonimy dalej. Nie ma sensu. siedemnaście cztery statystyki wystarczą i wydaje się, że to jest koniec gierki.
Definitywnie to jest koniec gierki. Przechodzimy do drugiej rozgrywki, moje drogie duszki. Let's go, baby. Let's go, baby. Dobrze, jesteśmy w grze wraz z nami. Oj, tutaj jest mega niebezpiecznie już od samego początku. Mocno oberwaliśmy. No i jestem mocno obity. To jest mega risky. No ale trzeba walczyć. Trzeba walczyć, trzeba farmić dalej. Natomiast jesteśmy tutaj z nami oczywiście, na górze. Z nami jest nami. Ale gramy przeciwko Alistarowi oraz Miss Fortune. To będzie dosyć problematyczne. No i pytanie, czy jest blue buff teraz naszego sojusznika? Tego nie wiemy, bo wiemy, że był tam na początku Warwick. E, niestety, ale Alistar oraz Miss Fortune skutecznie nas odsunęły od pomocy naszemu sojusznikowi. Zacznę teraz drugą umiejętnością, bo wiem, że możemy mocno oberwać, dokładnie. Jest ciężko. Powiedzmy sobie szczerze, jest ciężko na tej górnej alei aktualnie. Zbieramy roślinkę leczącą. Jest ciężko z tego powodu, że przeciwnicy posiadają silnego tanka. Alistar jest bardzo potężnym tankiem, który nie dość, że ma kontrolę tłumu mocarną, to jeszcze Miss Fortune potężną na swoich plecach. Więc jest mega ciężko naszymi nie bardzo jest w stanie nam tankować, więc jesteśmy zdani na dobrą, na dobrą sprawę troszeczkę na siebie, ponieważ musimy dbać w głównej mierze o siebie. Nami nam nie stankuje, nami nas może supportować, ale jeżeli będziemy zbyt mocno obrywać, to nami nie będzie w stanie zbyt dużo zrobić. Jesteśmy mocno puszowani, no przeciwnicy mają giga przewagę. To widać, że przeciwnicy mają giga przewagę nad nami na chwilę obecną. To sobie powiedzmy, że na chwilę obecną przeciwnicy mają przewagę, ponieważ jestem dobrej myśli, że wraz z rozwojem rozgrywki i zbieraniem przedmiotów, golda i tak dalej, będziemy w stanie trochę więcej zrobić. Wydaje mi się, że przeciwnicy się wycofali, dlatego pozwolę sobie tutaj dosyć agresywnie puszować. Mam nadzieję, że nie ma ich na górnej, na górnych krzaczkach. Jeżeli by byli, to byłoby po mnie. Zbieramy sobie golda. Dokładnie wróciła M F K, Alistara nie ma w krzaczkach, Alistar jest na plecach. Super, mocno oberwaliśmy. E, ważne jest, jako że teraz grałem przeciwko M F C, aby nie trzymać się za minionami za bardzo. Aby za bardzo nie trzymać się za tymi, tymi minionami, ponieważ M F K może swoją pierwszą umiejętnością atakować nas, jeżeli jesteśmy za minionami. Więc to jest bardzo istotne. Oj, mocno oberwałem, mogę umrzeć. Na szczęście uratowała nas tutaj Nami. No i ponownie się musimy wycofać. Ponownie jesteśmy w takiej sytuacji, że dużo więcej tutaj nie zrobimy. A jeżeli M F K by użyła pierwszą umiejętność na nami, to mogłaby zdobyć double killa. Oj, Alistar bardzo mocarnie się wbił. Pantheon na szczęście tam się pojawił. Jest tam również Kassadin, jest tam również Warwick niestety, więc walczymy teraz.
Nie mam ulta jeszcze. O i to jest dla mnie śmiertelny błąd, że nie miałem tego ultimate'a. Gdybym miał ulta, byłbym w stanie go użyć i coś więcej zrobić. Niestety, ale zbyt mało farmiłem, zbyt szybko umarłem i zbyt mocno zostałem odcięty od farmy. Jeszcze nie mamy ulta, niestety. M F K już ma. Jeżeli miałbym tam ulta, to miałem już naładowaną pasywkę i wtedy byłbym w stanie zrobić troszeczkę więcej. Natomiast wyszło jak wyszło. Mm, wiadomo, na początku M F K z Alistarem mają giga przewagę. Jeżeli Alistar i M F K popełnią błąd i się źle wbiją, to jesteśmy w stanie zrobić pogrom im, na dobrą sprawę. Jesteśmy w stanie im zrobić pogrom. Obrzucajmy ich z pierwszej umiejętności, no i starajmy się nie umierać. Starajmy się nie obrywać tutaj zbyt dużo obrażeń. Problem niestety jest w tym, że Alistar tutaj dosyć mocno wysuwa się naprzód, czyli robi to, co powinien. Odciąga nas od obijania M F ki. Ult, czy wystarczy? Nie! Nie! Wybił mnie! Wybił mnie! A użyłem trzeciej umiejętności, żeby przeskoczyć na drugą stronę jego. No niestety, bardzo ładnie Alistar. Jest dwa dwa, M F K ma trzy dwa, ale niestety ma tysiąc trzysta golda mniej więcej więcej. To jest problem. Nami jest w niebezpieczeństwie teraz, więc lećmy jej pomóc. Chciałem lecieć, obwardować smoka. Oberwała w łeb coś. Super. Szkoda, że nie ma tutaj Panteona. Nie mam ulta jeszcze. Mam A dopiero. Okej, chodźmy na smoka. Chodźmy na smoka. O kurwa! Dobra, po mnie. Pojawił się niestety Aurelion Sol, którego się tutaj nie spodziewałem, i Warwick. Mój błąd. Wracamy na aleję w duecie. Problem jest w tym, że straciliśmy mida oraz przeciwnicy za darmo zabrali piekielnego smoka. To jest e, błąd, to jest problem delikatny. Pytanie, gdzie jest Miss Fortune? Tego nie wiemy jeszcze. Wróciła, okej.
Pięknie udało się zabić przeciwnika i od razu ultujemy tutaj Alistara, zabijamy go. Oj, zaraz zabiją nas. Zaraz zabiją nas, zabili nas. Biegniemy na aleję w duecie. Pytanie, czy uda nam się obronić wieżę? Raczej wątpię, M F K już puszuje, dokładnie. Uparła się na tą wieżę, nic dziwnego, taka jej rola. Jest tutaj Alistar już, więc my powinniśmy farmić. My powinniśmy farmić, tak mi się wydaje, bo jeżeli nie będziemy farmić, to będziemy odstawać z farmą, co już robimy troszeczkę i przez to nie chcę ja obrywać. Za bardzo się wysuwam do przodu niestety, mój błąd. Nasza drużyna już chce się poddawać, tutaj widać w prawym górnym rogu, ale zapomina o tym, że Kassadin jest late game'ową postacią, a ja również w late game'ie będę znacznie więcej robił. Nie wiem, co robi Jon na górze, tego nie jestem w stanie pojąć, skoro puszują dolną aleję Jonowi, więc wycofajmy się, być może to będzie dobry, dobra zmiana. Ja mam za mało golda, ja mam pięć tysięcy golda, Miss Fortune ma osiem tysięcy golda. To jest problem delikatny, no nie oszukujmy się. Tak odstawać z goldem to jest delikatny kłopot. Nie jestem w stanie wysunąć się bardziej, bo jeżeli wysunę się bardziej, znowu to mogę umrzeć. A ja definitywnie nie chcę umierać. Umarłem już zbyt wiele razy, więc postarajmy się stać z tyłu i farmić na chwilę obecną i nie będziemy wysuwać się tak do przodu. Nie będziemy się wysuwać tak do przodu, postaramy się farmić gdzieś z tyłu. Weźmy red buffa, skoro możemy. Jest tutaj darmowy, do-, dodatkowe wzmocnienie. No i udajemy się na dolną aleję, odpuszować tutaj, skoro i on poszedł na górę. No i będziemy musieli wracać na górną aleję i to jak najszybciej, ponieważ jest tam Alistar, jest tam Carmilla i być może być tam również Miss Fortune. Więc kupujemy wampir-, wampierzy kostur i lecimy na górną aleję. Zobaczyć, co tu się dzieje. Jest Carmilla. Kar-, Carmilla? Nie, nie, to nie jest Carmilla. Jak ona się nazywa? Camille ona się nazywa. Nie ma Camille. Okej. Okay. Przeciwnicy są na midzie. Widać, że to przeciwnicy narzucają tempo, a my gonimy za nimi. No ale spoko, niech tak będzie na chwilę obecną. Postarajmy się stać z tyłu, oczywiście, że tak. I nie obrywać. I nie obrywać, i farmić. I postarajmy się to robić. Za chwilę wstaje smok, a nasza drużyna idzie na bota. To jest trochę bolesne, bo jeżeli stracimy kolejnego smoka... Mhm. Jeżeli stracimy kolejnego smoka, to moi drodzy, przeciwnicy będą mieli dwa smoki. A jeżeli będą mieli dwa smoki, to do trzeciego już tuż, tuż.
Udało się zabić, ale zobacz, jak mało mamy H P. Możemy użyć ulta, ale mamy zbyt mało H P. Musimy się wycofać. Udało się przeżyć na szczęście, to jest istotne, ale nie jesteśmy w stanie za bardzo walczyć o smoka nawet, którego zrobiła drużyna przeciwna teraz. Drugi smok. Jeżeli zrobią trzeciego, to dopiero się zaczną problemy, bo trzy smoki dają potężne wzmocnienie. Lećmy zamknąć tutaj Aurelion Sola, który na szczęście nie przeżył tego. Czwórka przeciwników nie żyje, więc postarajmy się spuszować teraz. Być może uda się mida spuszować. Powinno się udać mida spuszować. Tym bardziej, że jest nas tutaj czwórka, więc jak najszybciej weźmy tego mida. Odbijmy trochę z pushem. Kurwa, to się udało spuszować, co? No nie udało się spuszować właśnie, to jest problem. Pojawił się Alistar, leci tutaj jeszcze Carmilla. Pojawił się Alistar, pojawiła się Miss Fortune, no i tyle było z puszu na midzie. Spróbujmy w takim wypadku spuszować bota. I on bardzo ładnie puszuje górną aleję. Obwardujmy pinkwardem Barona i lećmy na bota. Przeciwnicy są na górze, więc istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, ogromne prawdopodobieństwo, że uda nam się spuszować bota. Problem jest taki, że Carmilla może tutaj iść i chyba ją widziałem w ogóle. No właśnie, Carmilla jest w stanie nas bardzo szybko załatwić. Ma więcej golda od nas. Mamy osiem i pół, Carmilla ma dziewięć i pół. Tak, ma więcej, jest pięć jeden. No, jest ciężko. Problem w tej grze jest taki, że przeciwnicy mają trzech potężnych frontlinerów i Aurelion Sola oraz Miss Fortune, którzy są dobrymi backlinerami. U nas niestety brakuje tego silnego frontline'u. Kto Pantheon może na dobrą sprawę tankować i być silnym frontlinerem. Pozostali, no nie bardzo. Pozostali bardziej wciskają obrażenia, więc trzeba dosyć mocno uważać. Przeciwnicy mają Warwicka, mają Alistara, to są bardzo silne postacie na frontline. U nas tego brakuje. U nas to ja robię trochę za frontline. Carmilla, K K Camille również jest takim dosyć potężnym frontlinerem. Starajmy się nie umierać. Uciekną? No raczej uciekną. Raczej nie będziemy w stanie ich dogonić, a szkoda. Spróbujmy spuszować mida w takim wypadku. Udało się zabić Miss Fortune zajebiście i uda się spuszować również mida prawdopodobnie.
No leci ultimate, ale dużo tutaj nie byliśmy w stanie zrobić. Carmilla jest seryjnym zabójcą i gonimy ją na plecy, ale ona może nas zabić. Nie zdążymy ulta naładować. Kurde, no mega ciężko jest. Mega ciężko jest. Pouciekali. Aurelion Sol gdzieś tam sflickerował, a Alistar uciekł z naszego ulta. No i nie byliśmy w stanie ich pozabijać. Bardzo trudny mecz, bardzo ciężko mi się tutaj w nim pozycjonować odpowiednio. Ja zdaję sobie sprawę, że jestem w stanie tutaj znacznie więcej robić, jeżeli będę lepiej grał po prostu. Tym bardziej, że nie żyje Miss Fortune, więc jak najbardziej musimy zawalczyć o trzeciego smoka. To jest must have. Nie możemy oddać trzeciego smoka przeciwnikom, więc ustawmy się już przy nim. Obwardujmy go, zajmijmy, zajmijmy pozycję i walczmy o tego smoka. Musimy go jak najszybciej zrobić, bo jeżeli przeciwnicy go zrobią, to jesteśmy w czarnej pupce. Więc walczmy o tego smoka, zabierzmy go, skupmy się na smoku. Udało się zabrać smoka zajebiście. Idzie Alistar. Aurelion Sol jest gdzieś z tyłu. Oj, nasi sojusznicy umierają. Jest ulta, ale to nie wystarczy. Jesteśmy w złym miejscu, bo nie ma kto nas bronić. Byliśmy na samym przodzie, gdzie cała czwórka przeciwników mogła w nas tłuc obrażenia. Nawet jak mieliśmy ulta, nie byliśmy w stanie go wykorzystać, ponieważ no nie jesteśmy w stanie w ułamek sekundy ściąć przeciwników jeszcze. Natomiast przeciwnicy byli w stanie nas obijać. Brakuje nam tego frontline'u. I niestety przez brak tego frontline'u i przez moją słabą grę tą gierkę przegraliśmy. No cóż, czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Jedyne, co możemy zrobić, to przyjąć porażkę na klatę i postarać się w, najle- w następnej grze zagrać jak najlepiej potrafimy. Ja dziękuję Ci pięknie za poświęcony czas, zapraszam do kolejnego odcinka, a w tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.